To zmieniamy znowu miejscówkę. To jestem dosłownie 50 metrów dalej od poprzedniego noclegu. No ten jest trochę gorszy, no ale wiecie, o 1/3 też tańszy. W ogóle pani mi kazała czekać 2 godziny, aż posprzątają pokój. Oczywiście wchodzę i dalej jest syf. Więc no, trzeba wrzucić na luz w tej Azji. To balkonu już niestety nie mamy. Tu jakiś telewizor, lusterko, niestety lodówki nie ma. Syf w szafie i syf w łazience. Więc taki prosty pokój za 6 dyszek za noc. To jest wnętrze mojego wspaniałego hotelu Patong. Porządeczek oczywiście. Tutaj jest recepcja. I panie sobie siedzą, jedzą. <laughs> No i taki tutaj taras jest widokowy. Proszę bardzo. A tak wygląda mój typowy dzień, jak jestem tutaj na Patong i jestem chora. Cały czas mieszkamy przy tej samej ulicy, która jest całkiem spokojna i jest spoko, bo jest tutaj parę knajpek, oczywiście masaż, owoce, wszystko co pragnę. Właśnie idę na śniadanie po, wiecie, porcję owoców. Zobaczcie, ile to kosztuje, co tutaj można ciekawego wybrać. Dlaczego nie robię śniadań u siebie? Bo nie mam nawet lodówki, nie mam gdzie trzymać rzeczy, więc tak jest średnio w tym hotelu. No piesku piękny, ale piękny pienio. No co? O drugi tu się znalazł. Ale słodziaki. To już wiem, gdzie kręcili Breaking Bad. Na Patong. To jest sklepik z owocami. Jak widzicie, świeże kokosy. No w sumie nie wiem, co to jest. Na przykład mango kosztuje 60 batów za kilogram. Dragon fruit 70, nasza marakuja, czyli passion fruit 80. Pan tu mi właśnie kroi owoce do mojego pojemniczka. I tak wygląda moje śniadanie. Jeszcze mi się te pyszne owoce nie znudziły. To jest mango, dragon fruit, ale różowy, marakuja, czyli passion fruit i oczywiście świeży kokos. Za taki zestaw zapłaciłam jakieś 18 zł. To już jest czwarty nocleg przy tej ulicy. Pozmieniałyśmy po prostu co chwilę, jak się coś trafiło tańszego. Słuchajcie, co ciekawe, z żadnym hotelem nie udało się dogadać na cenę niższą, która jest w serwisie Agoda. Ja tutaj chodziłam po prostu osobiście po tych hotelach i pytałam, ale przez Agodę było najtaniej, więc to niestety. I tak, zaczynałyśmy od 80 zł Za dwie osoby na noc, później 70 w Tira Residence i teraz jest 60 w Oyo Hotel, chociaż na weekend trochę podwyższyli też do 70. Ale widziałam, że inne hotele właśnie z sieci Oyo nadal są w cenie 60 zł, więc możecie znaleźć w tej cenie nocleg na Patong, ale jak poszukacie, to pewnie też mniej będzie, za jakieś 50. Tylko to już pewnie taki trochę dużo niższy standard. A wy jak? Nosicie swoje słomki, sztućce i pojemniki na street foody? Ja się przynajmniej staram. Ale chciałam wam powiedzieć, że kokos to jest najbezpieczny street food, jaki może być, bo wiecie co, jak zamówiłam na przykład szejka, to pani mi oczywiście dała z lodem. Później już zamawiałam bez lodu, ale i tak lała wodę z takiego brudnego naczynia, że ja się bałam tego pić. Przez to, że no, jestem chora, to mogę być narażona na różne rzeczy. A wiecie, kokos jest zamknięty, otwierają wam go na miejscu, wsadzacie słomkę i pijecie. Czysta natura, nie ma się czego bać. Pokażę wam market, który miałam najbliżej mieszkania, Dragon Night Market, ale tutaj nie bywałam często, bo myślałam, że jest jakiś chiński. Dopiero mi później Kamila pokazała, że to może być normalnie. I są tajskie produkty oczywiście. Więc przyjdziemy się teraz, zobaczymy, jakie to są ceny. No patrzcie. Ananas 1,35, 3 za 100. Pani tutaj kroi. Ładna tajka. Mango 50 batów za kilogram, marakuje 80. Są wszędzie owoce. Po prostu uwielbiam je. A wstawiłam, słuchajcie, na Instagrama, że jem owoce na śniadanie, to mi ludzie napisali, że za dużo jem cukru. No wszystkim się nie dogodzi oczywiście. Oj, z tego to mi się tak chce śmiać. Słuchajcie, jak można do tej brudnej wody tutaj wkładać stopy? Nie wiem, czy oni ją wymieniają, czy nie, ale słuchajcie, to jest to fish spa, tak? Czyli te rybki skubią wam złuszczony naskórek. No co kto lubi. Kartą raczej nigdzie nie zapłacicie na markecie, ale można trafić na miejsca, które akceptują Alipay. Tak, tu są tajskie produkty i kosmetyki, ale jak one tak leżą cały dzień na słońcu, to nie wiem, jakie to może być jakości. Słuchajcie, jakieś widzicie olejki kokosowe i takie rzeczy, ale ja bym raczej celowała na coś w sklepie. No chyba, że takie o, mydełka śmieszne. <laughs> Tajskie lody 80 batów za porcję z dwoma smakami, albo szejki 40 do 50 batów za szejka. Jak ja dawno nie widziałam chleba, słuchajcie. Taka porcja, nie wiem z czym to jest, jakimś masłem? Za 50 batów.
Różnego rodzaju dania z makaronem od 100 do 120 batów. Okej. <laughs> Thanks. Tutaj durian jest już, zobaczcie, pocięty w kawałkach. 150, 200, 220 batów. Tutaj na przykład cen nie ma, więc nie powiem wam, ile to kosztuje. Ale owoce morza i ogólnie mięcho króluje wszędzie. Placki, roti, tylko słuchajcie, one są takie bardzo tłuste. Smażone na jakimś maśle, później jeszcze jest coś dodawane. Ale kosztują 40 do 60 batów. Chińskie pierożki gyoza. 100 batów za 12 sztuk. No ja tu dla siebie nic nie znalazłam niestety, wege nie ma. A nie chcieli mi zrobić. Alkohol w tradycyjnym takim plastikowym kubełeczku 150 albo 99 batów. Nie wiem, czym to się różni, pewnie w zależności od wyboru. Ale wypić sobie można, tak? To jest chyba najtańszy mango sticky rice na Patong za 50 batów. Wcześniej widziałam tylko za 100 i za 150. A tu żywe owoce morza. No to nie dla mnie, ale pokazuję wam, że to jest po prostu wszędzie na targach. Tu akurat pad thai nie jest w dobrej cenie, jest za 100 batów. Można znaleźć taniej za 80-60. Po drugiej stronie ulicy jest znowu drugi market, Malin Plaza. Wiecie co, tutaj szybko przejdę, bo to wszystko jest podobne. Chyba że coś znajdę niesamowitego. Na przykład nie wiem, co to jest. A tu jest, słuchajcie, cyrylicą napisane, oczywiście dla ludzi z Rosji, bo ich jest tutaj strasznie dużo. A to? Nie wiem. I właśnie dragon fruit, ja jadłam tego, różowego.
A są jakieś inne niż różowe?
No jest biały w środku, ten jest różowy w środku. To nie jest takie tanie, kosztuje 105 batów. Jak znajdę w internecie, to napiszę. Tu znowu są szejki za 40, ale obleśne mięso. Co to jest? Gulasz z mięcha. Widzicie, tu już jest za 100 mango sticky rice. Tam był taniej. No dobra, idę dalej sobie przez ten market. Ojejku, jak mi brakuje takich świeżych warzyw, słuchajcie. Dawno nie jadłam sałatki. O, ile kosztują sałatki? Ile kosztują takie zwykłe sałatki? 50 batów mała, duża 80. Tak sobie to wygląda. Oczywiście lody tajskie się robią.
Teraz idę teraz z drugiej strony. Tu jest kukurydza, którą jadłam. To są ceny mięsa tutaj za takie duże kawałki chyba. Tutaj widzę też sushi, ale słuchajcie, no w takiej temperaturze to nie wiem, czy to jest dobre. Jak ktoś się nie zna na makaronach, to tutaj macie do wyboru. Ryżowy, jakiś zwykły, inny. Wszystko wystawione. Albo ten czarny taki barwiony z kałamarnicy. Kanapki są w miarę drogie, słuchajcie, za taką cenę to można mieć normalny obiad, a nie kanapkę.
Dzisiaj w Tajlandii jest święto Wielkiego Buddy i z tego powodu na przykład nie sprzedają w sklepach ani w knajpach alkoholu. Pytałam w ogóle lokalnych osób, jak obchodzą to święto. To niektórzy mają wolne, ale oczywiście wszystkie knajpy czy takie sklepy pracują. Dla turystów jest organizowane Full Moon Party. Oczywiście to nie jest to oryginalne, bezpłatne na wyspie Koh Phangan, chyba tak to się mówi. Tylko tutaj na Phuket, na Paradise Beach, wejście na tą imprezę kosztuje 800 batów, samo wejście, a gdzieś tam, nie wiem, z drinkami w cenie jeszcze więcej, więc akurat tam nie idziemy, więc <laughs> zobaczymy teraz, jak się bawi Bangla Street. Idziemy.
Patong jest najbardziej rozrywkową częścią wyspy Phuket, więc to odpowiednie miejsce dla osób, które chcą zabawić się tu do samego rana. Na spragnionych wrażeń czeka Bangla Road, czyli sławna ulica, która nigdy nie śpi, chociaż dzień może wyglądać trochę niepozornie. Od samego wejścia czekają na Was naganiacze do normalnych klubów tanecznych, klubów ze striptizem oraz sławnych występów ping-pong show. Chyba nie muszę tłumaczyć, co to jest, chociaż ja osobiście byłam zaskoczona, bo zawsze myślałam, że jest to tylko występ z piłeczkami, a nie portfolio 50 różnych występów, na przykład z żyletkami, żółwiami czy rybkami. Dla kobiet również się coś znajdzie, ponieważ nas akurat chcieli namówić na występy panów.
Tutaj widoczny jest również wielki paradoks krainy uśmiechu, w której seks biznes jest oficjalnie zakazany ze względu na moralność i religię, a widoczny jednak na każdym kroku. To ogromny zastrzyk gotówki dla gospodarki, więc władze przymykają na to oko. Chciałam zobaczyć na własne oczy, jak wygląda Bangla Road, więc przeszłam w jedną i w drugą stronę oraz zajrzałam do małych uliczek, ale nie dałam namówić się na żadną oferowaną atrakcję. Dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka z Tajlandii i do zobaczenia oczywiście w następnych. Cześć!